Siemanko, dzisiaj Was zaproszę na zupełnie inny odcinek. Jest to odcinek poświęcony tematom ichtiologicznym. Wielokrotnie różne dyskusje na grupach karpiowych i tak dalej o kolorach, jakie rozróżnia karp i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłem więc zasięgnąć informacji u naprawdę osoby, która stała się legendą już za życia, czyli Piotr Piskorski, który rozwiewa wszelkie wątpliwości, opowiada o tym wszystkim bardzo dokładnie. Tutaj naprawdę polecam kanał Piotra, Piotr Piskorski Profishing na YouTube, masa wiedzy ichtiologicznej i nie tylko. I bardzo dziękuję Piotrowi za nagranie tego materiału. A teraz zapraszam Was na film.
Dzień dobry, witam wszystkich, a szczególnie karpiarzy, ponieważ ten materiał nagrywam na prośbę Pawła, z którym jakiś czas temu współpracowaliśmy w teamie Fox Rage Salmo. Paweł poprosił mnie o kilka zdań na temat tego, jak widzi karp, jakie ewentualnie wnioski mogliby wyciągnąć wszyscy łowcy karpi, żeby poprawić swoje efekty. Ja co prawda nie łowię karpi, ale trochę rozumiem karpiarzy, ponieważ jest to polowanie na grube sztuki raczej, co rzecz jasna w przypadku każdego gatunku wymaga sporej wiedzy technicznej, ale też doświadczeń praktycznych, przygotowania itd. No ja wolę jednak bardziej energiczne łowienie, to znaczy przemierzanie tych kilometrów nad rzekami pstrągowymi i chyba bym miał problem, żeby wysiedzieć parę dni na brzegu w namiocie, oczekując na dźwięk sygnalizatora. Chociaż te zasiadki karpiowe bez wątpienia mają swój urok i jeśli <laughs> towarzystwo jest fajne, to na pewno mogą być ciekawym przeżyciem, nawet jeśli ryba nie bierze. No ale cóż, do rzeczy. Jak wszyscy karpiarze zapewne wiedzą, budowa głowy karpia jest dość specyficzna. Jest ona dość szeroka, oczy są położone po obu stronach. W związku z takim położeniem oczu widzenie obuoczne u karpia jest znacznie upośledzone. To znaczy nie jest on w stanie, ma duże trudności z połączeniem, synchronizacją obrazów z prawego i z lewego oka i z uwagi na to ma dość duże problemy z oceną odległości. Więc jeśli chodzi o namierzanie pokarmu, pomagają mu w tym inne zmysły, zmysł węchu, zmysł smaku i musicie wiedzieć, że komórki smakowe u karpia rozmieszczone są na wąsach, które widać na przodzie pyska karpia, w samym pysku, na wargach, które otaczają pysk, wewnątrz pyska, ale również na płetwach piersiowych i brzusznych. W związku z tym karp jest wyposażony w przedniej części ciała w zespół takich zmysłów, które Mimo że wzrok ma słaby, jeśli chodzi o bliskie odległości, pozwalają mu bardzo dobrze ocenić jakość pokarmu. Takie umieszczenie oczu karpia na zboku głowy, jak powiedziałem, powodują, że w widzeniu karpia pojawiają się martwe obszary po bokach ciała i z tyłu. Tutaj macie taki rysunek, na którym to dość dobrze jest opisane. Oczywiście, jak domyślacie się zapewne, większość literatury na temat karpi pochodzi ze Zjednoczonego Królestwa, dlatego ten rysunek również ma opisy po angielsku. Zaczerpnąłem go z bogatej literatury, którą można znaleźć w necie na temat karpi. Widać tutaj, gdzie położone są te martwe pola, po bokach ciała i z tyłu, jak powiedziałem. Więc ogranicza to w pewnym stopniu możliwości wzrokowe karpia, natomiast daje mu możliwość obserwowania jednocześnie praktycznie całego obszaru dookoła, co dla ryby niedrapieżnej jest ważniejsze niż skupianie się z przodu na obiektach, które są bezpośrednio przed pyskiem ryby. Takie z kolei widzenie jest bardzo ważne dla drapieżników. Szczupaki na przykład mają umieszczone oczy w ten sposób, że mogą doskonale wyostrzyć na wszelkich obiektach, które są bezpośrednio przed pyskiem, natomiast z boku widzą słabo, co jest dobre dla drapieżnika, jak ma pochwycić ofiarę, natomiast słabe dla celów obronnych, także jak drugi szczupak bardzo łatwo tego pierwszego, tego mniejszego może z boku zajść, zaskoczyć. Mimo że karpie żyją raczej w mętnej wodzie, oczywiście wiem, że są najpiękniejsze jeziora karpiowe gdzieś tam we Francji, widziałem zdjęcia, filmy spod wody, gdzie jest woda bardzo czysta, no ale umówmy się, większość typowych wód karpiowych, łowisk karpiowych ma wodę mętną. Do czego trzeba powiedzieć to jasno, karpie się znacznie przyczyniają z uwagi na sposób swojego żerowania, podnoszą, zasysają muł z dna razem ze wszystkim, co tam jest, wypluwają i wyłapują to, co tam tonie, wyłapują, wybierając po prostu smakowite kąski. Dzięki temu, czy przez to, woda jest cały czas lekko zmącona i te nutrienty, które już opadły na dno, dostają się z powrotem do wody. No i niestety karpie się przyczyniają do szybszej eutrofizacji takiego zbiornika. Ale właśnie fakt, że karpie żyją w mętnej wodzie, w wodzie o mniejszej przejrzystości, spowodował, że wzrok ich jest bardzo dobry. No i tak jak w siatkówce innych kręgowców, również u karpi występują dwa rodzaje komórek światłoczułych, czyli fotoreceptorów. Są to pręciki i czopki. Opowiadałem już kiedyś o tym w jednym ze swoich wykładów, więc jeśli ktoś chciałby wrócić do tematu, jak ryby widzą, jak widzą kolory i tak dalej, to tutaj pod tym filmem w komentarzu wstawię link do tamtego starego wykładu.
Tak więc w siatkówce mamy dwa rodzaje komórek światłoczułych, pręciki i czopki. Pręciki są odpowiedzialne za ocenę różnic w natężeniu światła, czyli w praktyce pomagają w widzeniu w ciemności, w warunkach słabszego oświetlenia. Natomiast czopki odpowiadają za widzenie kolorów, tak samo jak u człowieka. Człowiek ma trzy rodzaje czopków, natomiast karp, tak jak ryby łososiowate, cztery, czyli mówiąc krótko, ma dużo lepszy wzrok niż człowiek i wiele innych kręgowców. Potrafi widzieć znacznie szersze spektrum światła, nie tylko kolory czerwony, zielony i niebieski, ale również ultrafiolet. Wykazano również, że karpie mogą widzieć w bliskiej podczerwieni. Badania ichtiologiczne wykazały również, że karpie widzą w bliskiej podczerwieni, czyli w bardzo złych warunkach oświetleniowych, w nocy lub też w wodzie o mniejszej przejrzystości. Tutaj pręciki i czopki współpracują, żeby dać rybie jak najbardziej precyzyjny obraz tego świata, który ją otacza. No a co z tą podczerwienią? No wiemy, że światło księżyca jest oparte na falach dłuższych, takich jak podczerwień. No i karp, ponieważ może widzieć w tej podczerwieni, również znakomicie wykorzystuje tą umiejętność podczas żerowania w nocy. Oczywiście to, w jaki sposób karp widzi kolory, jak szerokie spektrum kolorów widzi, jest uzależnione od tego, ile światła dociera pod wodę. Więc zależy też od kilku czynników, takich jak pora roku, pora dnia, czy nawet pogoda w danym dniu, bo może być pochmurna, może być deszcz, może być sfalowana powierzchnia, więc ilość światła, która dociera pod wodę, mimo że to jest środek lata, jest stosunkowo niewielka. I myślę, że to dość dobrze wyjaśnia obserwacje karpiarzy, które pokazują, że w niektórych przypadkach w tym samym łowisku przynęty o jaskrawych barwach są lepsze, a w innych przypadkach raczej przynęty o stonowanych barwach. Ten sam mechanizm, czyli uzależnienie działania pewnych kolorów czy skuteczności pewnych kolorów na karpie, działa też podczas łowienia na większej głębokości, bo tam oczywiście też światła jest mniej. No bo z pewnością wszyscy wiecie, nawet w czystej wodzie wszystkie kolory wraz ze zwiększaniem głębokości blakną. Na początku zanika czerwony, na końcu UV, ten podczerwień i tak dalej. W związku z tym w pewnym momencie wszystkie kolory ryba widzi jako pewne odcienie szarości. I tu ciekawostka, która może się przydać w praktyce. Jednym z ostatnich kolorów, który zanika, zamienia się w szary, jest różowy. I z tego, co słyszałem, w niektórych łowiskach właśnie kulki o różowym kolorze, o jasno-różowym kolorze okazują się bardzo skuteczne. Może to jest wytłumaczenie.
Podsumowując te wywody na temat tego, jak karpie widzą kolory, należy powiedzieć, że kolor przynęty powinien mieć znaczenie szczególnie w przypadkach, kiedy karpie łowione są na płytkiej wodzie, przejrzystej, w warunkach dobrego oświetlenia lub też z powierzchni, no bo wtedy karp rzeczywiście ma możliwość ocenić i właściwie zarejestrować kolor przynęty. No i na koniec jeszcze jedna sprawa, która jak sądzę powinna Was zainteresować. Jak powiedziałem, karpie mają bardzo duże obszary widzenia jednoocznego po bokach ciała z uwagi na budowę, specyficzną budowę głowy i umieszczenie oczu. Widzenie jednooczne jest to widzenie ruchów, a nie skupianie się na konkretnych obiektach, żeby widzieć wyraźnie. W związku z tym dla wędkarzy jest wniosek taki, że jeśli łowią blisko brzegu, jeśli karpie są niedaleko od tego miejsca, gdzie jest wędkarz, to należy bardzo unikać szybkich, gwałtownych ruchów. Jeśli musimy się poruszać, to róbmy to bardzo wolno. Starajmy się wtopić w otoczenie. Tu oczywiście pomaga odpowiednie ubranie w stonowanych kolorach, chowanie się za drzewami i tak dalej. W związku z tym, jeśli wędkarz zachowuje się ostrożnie, czyli bardzo wolno się przemieszcza i rusza, to może podejść do karpi bardzo blisko i złowić je na wizję, że tak powiem, a to może być naprawdę fantastyczne przeżycie, zwłaszcza jeśli polujemy na grube ryby. No i to tyle z mojej strony na temat tego, jak widzą karpie i co ewentualnie z tego wynika dla karpiarzy. Mam nadzieję, że znaleźliście w tym coś ciekawego dla siebie i być może zastosujecie te moje podpowiedzi w swojej technice łowienia. Dajcie znać, jeśli Was to interesuje, jeśli macie kolejne pytania na temat karpi, postaram się na nie w przyszłości odpowiedzieć. Zapraszam na mój kanał na YouTubie oraz na stronę www.ppprofishing.com, na której jest sporo artykułów, co prawda niewiele dla karpiarzy, ale myślę, że wśród Was są też tacy, którzy czasami biorą spinning do ręki i polują na drapieżniki. Do zobaczenia gdzieś nad wodą. Cześć.